Dzień dobry. W dzisiejszym Lecie Imperium będzie jak zwykle dosyć intensywnie i twórczo. Jak zwykle we wtorek będzie przegląd prasy, a później zabiorę Państwa na interaktywną lekcję muzealną. Zapraszam do oglądania. Dzisiejsze Lato Imperium zaczynamy od przeglądu prasy. Powiedz, Michale, co Was w tym tygodniu zainteresowało i dlaczego były to strefy płatnego parkowania?
No, ponieważ to są strefy, które były długo wyczekiwane w Gliwicach, także wreszcie się doczekaliśmy. Wczoraj ruszyły z pewnymi problemami. To taki troszeczkę falstart, ale powiedzmy z pozytywną prognozą, bo 20% parkomatów wczoraj nie działało, bądź nie działało poprawnie. Natomiast faktycznie te miejsca w Gliwicach w centrum miasta się pojawiły i to jest ten taki pozytywny prognostyk, bo ten główny cel wprowadzenia stref, czyli wprowadzenie rotacji, najprawdopodobniej zda egzamin. Natomiast wydaje mi się, że musimy poczekać do okresu powakacyjnego, kiedy już na normalną skalę te samochody będą pojawiać się w centrum. Wtedy będzie można wyciągnąć jakieś takie już bardziej wiążące opinie. Natomiast wydaje mi się, że dzisiaj już powinno być ok, tak? Wczoraj było duże zamieszanie, otrzymaliśmy na skrzynkę dużo wiadomości od czytelników. Natomiast dzisiaj według zapowiedzi powinno wszystko działać sprawnie. Będziemy to na pewno też sprawdzać na portalu 24 Gliwice.
Tak, tutaj na Placu Piłsudskiego widać, że jest tych miejsc parkingowych dosyć sporo. Można coś dla siebie znaleźć i widzę, że też właśnie ci kontrolerzy mają teraz takie zebranie, można powiedzieć, i idą w miasto.
To jest optymistyczny widok, ponieważ stoją przy parkomacie, który wczoraj nie działał, czyli jeżeli tam w tej chwili trenują, to znaczy, że chyba już jest wszystko w porządku.
Tak, i problemy wieku dziecięcego mamy już być może za sobą, ale my też dostaliśmy takie głosy, może wy też, że właśnie problem zaczyna się poza strefami płatnego parkowania, że ci ludzie, którzy tutaj normalnie zaparkowali, zaparkowali poza strefami.
Znaczy, to też nie ukrywają urzędnicy, tego właściwie nie za bardzo jest sposób, w jaki sposób można tego uniknąć, tak? Bo zawsze gdzieś jest granica tej strefy i właśnie przy tych granicach jest zazwyczaj najciaśniej, bo ludzie po prostu szukają miejsc jak najbliżej centrum, a jednocześnie już nie w strefie, gdzie będą musieli zapłacić za parkowanie, więc to jest taki problem chyba nierozwiązalny i nie sądzę, żeby coś się mogło w tej sprawie zmienić.
Tak jak już, skoro jesteśmy przy urzędnikach, to widziałam, że pod magistratem pojawiło się dosyć sporo rowerów. To chyba dobrych, że tak powiem, dobra prognoza.
Być może urzędnicy przesiedli się, tak, z czterech kółek na dwa kółka. No, Wydaje mi się, że tylko się cieszyć. Teraz być może będą jeszcze ambitniej walczyć o ścieżki rowerowe w centrum miasta, więc no, to jest jakiś taki poboczny, ale też może plus wprowadzonych zmian wczoraj.
Dobra, to teraz już może przejdźmy do następnych stron.
Też inwestycja drogowa na drugiej stronie wydaje mi się dość istotna, zwłaszcza dla mieszkańców osiedla Kopernik czy obrońców pokoju. Będzie remontowane skrzyżowanie ulicy Toszeckiej, Myśliwskiej i Pionierów. Ono już tam przeszło taki mały lifting jakiś czas temu, natomiast teraz ta zmiana będzie dość gruntowna, ona troszeczkę poszerzy tę jezdnię, przez co przepływ przez ulicę Toszecką powinien być dużo większy i może uda się uniknąć takich korków, jakie zazwyczaj tam mają miejsce. W tej chwili też jest remontowana ulica Styczyńskiego częściowo. To jest taka mała inwestycja, chyba o niej też mówiliście, ona tylko w tym tygodniu będzie miała miejsce.
Tak, wczoraj w wiadomościach.
Tak. Poruszamy temat zabrzańskiej DTS-ki, ponieważ no, to jest temat, który DTS-ka sama w sobie jest tematem, który Gliwiczan bardzo interesuje. W Zabrzu natomiast pojawiły się na nowo otwartym odcinku, jeszcze w zeszłym roku otwartym, pofałdowania. I te pofałdowania są odczuwalne. Nie wiem, czy miałeś okazję jechać do Katowic, natomiast
Można sobie trochę poskakać, jak hops, hops.
no niestety tak, jest ograniczenie do 80 km na godzinę. Kwestia materiału, który został użyty, także droga będzie przechodzić mały remont w przyszłym roku. Miejmy nadzieję, że w Gliwicach pójdzie sprawniej i nie trzeba będzie po roku ponownie powracać do prac remontowych. Tyle na stronie trzeciej. Na stronie czwartej materiał, no można powiedzieć, że taka troszeczkę strona sportowa, tak? Bo materiał dotyczący hali bokserskiej, która powstała przy ulicy Kozielskiej. Hala została wyremontowana, tam w tej chwili jest taki bardzo atrakcyjny, przenośny ring. Rozmawiamy z Lidią Fidurą, rozmawiamy z panem Henrykiem Wilkiem. Materiał jest do zobaczenia na 24 Gliwice. Wydaje mi się, że obiekt oczywiście skrojony na swoją miarę, ale w jakiś sposób na pewno może zachwycać, a w każdym razie no, na pewno jest to pozytywna informacja, bo bokserzy mają dobre miejsce do treningu. Poniżej Kuźnia Młodych Talentów na 6 boisk to jest taka melodia troszeczkę przyszłości, natomiast chyba już jesteśmy o krok dalej niż mowa o spekulacjach, ponieważ mamy informacje potwierdzone przez prezesa Adama Sarkowicza, Piasta Gliwice prezesa, że w Gliwicach będą chcieli stawiać na bazę szkoleniową dla młodzieży. Wydaje mi się, że to jest dobry krok w tej chwili. Dużo polskich klubów wreszcie poszło w tym kierunku. Idą w tym kierunku także Gliwice, tak więc 6 boisk, siłownia, restauracja, być może to powstanie. Tutaj się oczywiście pojawia pytanie, być może, ale też się pojawia pytanie, co z finansowaniem, jako że Piast jest w dużej mierze utrzymywany przez Urząd Miasta, czyli też przez nasze pieniądze.
Tutaj prezes Sarkowicz wskazuje na Unię Europejską. Liczą, że jeżeli teren powstanie na terenach poprzemysłowych, to będzie można się starać o takie dofinansowanie. Więcej w artykule. Jak co tydzień polecam też dział kulturalny, co gdzie kiedy. Zaczyna się dużo dziać między innymi w kinie Amok. Kino Amok powraca po tej wakacyjnej przerwie, także można już śledzić repertuar. Będzie się sporo działo, będzie dużo, dużo ciekawych filmów. Na stronie 11 chyba to, co poruszyło sportowe Gliwice, bo nie mogło być inaczej, czyli derby z Górnikiem Zabrze, chyba najbardziej prestiżowy mecz w całym sezonie. Może troszkę niestety, że w sezonie wakacyjnym, tak, bo te trybuny nie mogły się zapełnić może w pełni, tak jakby to mogło być na przykład jesienią. Natomiast mecz obfitował w wiele bramek, wiele emocji i co najważniejsze, Piast Gliwice wygrał, także w tej chwili są chyba na 6. miejscu w tabeli z dorobkiem 6 punktów. Na razie wygląda to bardzo obiecująco. Ta walka o tą pierwszą ósemkę na pewno będzie gorąca i mam nadzieję, że ten skład, który się wykrystalizuje po tych pierwszych meczach, pociągnie drużynę do najlepszej ósemki w kraju. Na 12 stronie taki pomocnik, niezbędnik dla kierowców, którzy zainteresowani są strefami płatnego parkowania i którzy będą tutaj przyjeżdżać do Gliwic czy do centrum miasta, żeby załatwić jakąś rzecz. Prezentujemy, w których miejscach muszą płacić, podział na podstrefę A, podstrefę B, to jest mapka przygotowana przez Śląską Sieć Metropolitarną. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o tą kwestię promocyjną, czy taką marketingową i informacyjną, Śląska Sieć Metropolitarna odrobiła zadanie domowe, bo tych informacji jest sporo i są one istotne, tak? Bo widzę po tym, jak mamy wejście na portalu, że te informacje o szczegółach płatności wzbudzają duże zainteresowanie.
No tak. To co? Zobaczymy, jak te strefy będą się dalej rozwijać, będziemy tego pilnować. Dziękuję Ci bardzo za przegląd za dziś, a Państwa teraz zabieram do Zamku Piastowskiego.
Dziękuję.
Nie ma co marnować czasu, teraz zabiorę Państwa na prawdziwe poszukiwanie skarbów. Z czym Ci się kojarzy muzeum?
No, z prehistorycją. Z zamnościami.
To jest Twoja pierwsza wizyta w takiej instytucji?
Znaczy nie.
Już byłeś wcześniej.
Tak.
Co się robi w muzeum?
Ogląda się, można podziwiać rzeczy, jakie były na przykład starodawne kiedyś, co było. Bo są ogółem różne zabytki.
Tu są różne takie zabytkowe rzeczy i że Że można pooglądać zawsze, co takiego było w naszym mieście. Tak.
Wizyta w muzeum kojarzy ci się z czymś interesującym, czy raczej nudnym?
No, to tak w połowie fajnym, w połowie nudnym.
A dzisiaj będziecie, można powiedzieć, bawić się w poszukiwaczy skarbów. Jak ci się taka perspektywa podoba?
Tak, fajnie będzie.
Jesteśmy na Zamku Piastowskim. Tutaj dzisiaj dosyć spore zamieszanie. Można powiedzieć, że Muzeum Miejskie w Gliwicach nie przesypia i nie odpoczywa w czasie wakacji. Co takiego się dzisiaj tutaj wydarzy?
W dniu dzisiejszym organizowana jest gra muzealna Poszukiwacze Muzealnych Skarbów, prowadzona przez historyka muzeum Sonię Ogazę-Pietrończuk, która za moment Państwu opowie o szczegółach zajęć. Ja ze swojej strony zapraszam do udziału zarówno dzieci wraz z rodzicami oraz grupy zorganizowane w innych zajęciach przygotowanych przez Muzeum w Gliwicach na czas wakacji.
Jakie to będą zajęcia, bo wiemy, że jest pewnie zróżnicowane.
Jak najbardziej zapraszamy do Zamku Piastowskiego oraz do oddziału odlewnictwa artystycznego w zamku w związku z prezentowanymi wystawami stałymi, wystawą historyczną, wystawą etnograficzną. Będziemy poznawać właśnie różne oblicza historii. Między innymi wyruszymy w podróż do starożytnego Egiptu, przeniesiemy się w głąb średniowiecza w świat rycerzy, poznamy to, jak dawniej bawiły się dzieci, historię piłki nożnej, tak więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, oraz do oddziału odlewnictwa artystycznego. Tam będzie czekał na nas świat baśni i mitów oraz legend. Między innymi poznamy legendę o świętym Jerzym, posłuchamy o Sfinksie, poznamy mity o Argusie i Jałówce oraz o Gryfie. Wszystko oczywiście w odniesieniu do eksponatów, ponieważ sceny właśnie z legend, mitów są niejednokrotnie elementem dekoracyjnym prezentowanych tam zbiorów.
Czyli będzie się działo i proszę powiedzieć jeszcze taką rzecz, już Pani nas zachęciła, ale czy są jeszcze miejsca?
Jak najbardziej mamy jeszcze miejsca. Należy zapisywać się pod numerem telefonu 32 335 44 03 w tygodniu od poniedziałku do piątku między 8 a 16. I ja zachęcam również do zapoznania się z naszą stroną internetową www.muzeum.gliwice.pl, gdzie można znaleźć komplet informacji na temat prowadzonych zajęć podczas wakacji, z opisem, grupą docelową.
Tu bardzo ważna rzecz, jeszcze nadmienię, że każde zajęcia wzbogacone są elementem warsztatowym. Tak więc każde dziecko oprócz tego, że czegoś się dowie, również będzie musiało coś zrobić. Tak więc ten aktywny komponent jak najbardziej jest zawarty w tych zajęciach przygotowanych przez Muzeum w Gliwicach.
Dobrze, to teraz sprawdźmy, co nas dzisiaj czeka. Proszę powiedzieć, co nas dzisiaj czeka podczas lekcji interaktywnej, można powiedzieć,
Tak, to będzie trochę nietypowe oprowadzanie, ponieważ każdy zwiedzający właściwie będzie oprowadzał się sam. To jest właściwie gra, która polega na tym, żeby znaleźć skarby w naszym muzeum. Nazywa się ona Poszukiwacze Muzealnych Skarbów i polega na tym, że każdy dostanie 10 fragmentów zdjęć zabytków, które znajdują się na naszej wystawie i będzie musiał po tych fragmentach znaleźć te obiekty, opisać i przynieść do mnie. Jeśli wszystko będzie w porządku, to wtedy 5 pierwszych osób dostanie od nas małe upominki.
które będą zachęcać do dalszego zwiedzania oczywiście.
Tak, oczywiście, bo to są rzeczy związane z naszym regionem, informatory turystyczne, także myślę, że jest o co walczyć, różnego rodzaju mapy, prawda, z ciekawymi miejscami w naszym regionie. Teraz w okresie wakacyjnym akurat takie rzeczy się przydadzą. Te zajęcia to jest jedno z pierwszych, jeśli chodzi o cykl zajęć właśnie związanych z wakacjami w muzeum, pierwszych w Zamku Piastowskim, bo już wcześniej się odbywały zarówno w Wydziale Odlewnictwa, jak i w Willi Caro. I dzisiaj zaczynamy właśnie dwutygodniowy taki cykl zajęć. Codziennie o godzinie 11 będą inne zajęcia. To będzie taki właściwie przegląd wszystkich muzealnych najciekawszych lekcji. Kto ma ochotę, oczywiście może do nas przyjść. Jeszcze są wolne miejsca, także zachęcam do zapisywania się.
To w takim razie zwiedzamy.
Tak. Każdy z Was otrzyma taką kartkę. I tutaj z drugiej strony, zobaczcie sobie, macie zdjęcia zabytków, które znajdują się na naszej wystawie. Co to jest zabytek, wszyscy wiedzą? Trzeba patrzeć na gabloty, patrzeć na ściany i szukać tych przedmiotów. To są fragmenty tych przedmiotów, więc musicie uważnie wszystko oglądać. Im wolniej będziecie chodzić i dokładniej na wszystko patrzeć, tym łatwiej Wam będzie znaleźć.
Babcia będzie tylko z tobą obok, a ty sama szukasz.
Mam, udało się, to znalazłem. Tylko nie wiem, co to jest.
No, trzeba poszukać, może gdzieś tutaj jest jakiś napis. Co to może być? To pewnie będzie jakaś ozdoba świąteczna, co?
Może jakieś gniazdko.
Mhm. Ile już masz, powiedz?
Zero, dopiero to znalazłem.
A, to co, szukamy dalej, tak?
Tak.
Ja dostałam wyjątkowo trudny zestaw, proszę Państwa. Już dwie rzeczy mam. To jest to. Wow, mam drugą rzecz. A trzecią. To jest czekaj. 6, 2, 18. Może? Czekaj, o, mam. Fragment autostrady z rejonu Gliwic. Rozumiem, że pan tutaj z wnuczkiem przyszedł i pomaga.
Tak, z wnuczkiem przyszedłem.
My dostaliśmy dosyć trudny zestaw, a wnuczka zestaw,
Też na razie znalazł trzy.
czyli spostrzegawczy. Jak się panu podoba taka forma spędzania czasu?
Wspaniała rzecz. Wspaniała rzecz, naprawdę zajęcie dla dzieci. Wszystkie widzę są zainteresowane. Bardzo się dobrze bawią przy tym.
Pan też.
Ja też. Dawno nie byłem w tym miejscu, dlatego chętnie przyszedłem znowu odwiedzić. Trochę się zmieniło od dawnych czasów.
I też w ten sposób chyba odkrywa się na nowo to miejsce.
Zgadza się.
Bo trzeba przyznać, że no naprawdę te obrazki są bardzo takie szczegółowe i trzeba cierpliwości sporo. I wprawnego oka.
Cierpliwości, uwagi, no i spostrzegawczości, tak.
To nic, nie przeszkadzam, wracamy do szukania.
Dziękuję bardzo.
O, mam! To jest to. Hakownica. Okej. 17. Jest wszystko. Skończyliśmy już. Chyba. Oceni pani? Powiem tak, łatwo nie było. Tak miało być?
Mało mnie, to oczywiście, jak najbardziej. W życiu nic nie jest łatwe, <laughs> niech się dzieci uczą.
Zdjęcia bardzo. Tak.
Zaraz sprawdzę, 11. Kufel, budzik, ul. Tak. No, miniatura Prostkiego to gratuluję, <laughs> że pani znalazła.
3, a ja mam 5. Brakuje ci
Tak.
Ale ja chcę znaleźć ten napis o te.
Bardzo dobrze, gratuluję.
Tak, czyli co? Zaliczone zadanie.
Jak najbardziej, na 100%.
Super, dziękujemy bardzo.
To szybciej przed dziećmi, więc <laughs> nie ma ujmy na honorze.
Tak.
Skończyliście?
Tak.
To teraz tak, 15.
Miniatura pomnika Mariana Koniecznego.
Tak, 16.
Kopia sardy, kopia wczesnej broni palnej.
18.
Rzeźba święty nad Chłopcem, Drewno Śląsk.
Tak, 10. No, 19.
I co, jak poszło?
Chyba nogą.
Dobrze.
Wszystkie odpowiedzi poprawne.
Wszystkie poprawne.
Zabawa? Przednia chyba, co?
Moi drodzy, w takim razie zapraszam na dół.
No.
Będziecie chcieli to powtórzyć?
Tak.
Dostaniecie upominki od nas.
Tak. Jej! Dzień dobry.
Było to wtorkowe lato Imperium. Na jutrzejsze wydanie zapraszam w imieniu Tomka Czojka. Ze swojej strony dziękuję za uwagę i życzę miłego popołudnia.